Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy szyły spódniczkę ołówkową z podwyższonym stanem. Będzie ona się składała w sumie z siedmiu klinów, tył z czterech, przód z trzech. Przygotowałam wykrój, w którym dodałam już na szwy i tu proponowałabym, żeby na szwy przednie i tylnie dodałam po centymetrze, a na szew środkowy tyłu i na szwy boczne dodałam po dwa centymetry. Tu mam nacięcia dotyczące pasa. Tu zaczyna się talia. Tu jest to podwyższenie do talii. I to jest zarazem też tu mamy kawałek na obłożenie do środka. Jeżeli chodzi o to podwyższenie, możemy zrobić je niższe. Wtedy na przykład dodajemy, ja tu dodałam dziewięć centymetrów powyżej talii, możemy dodać na przykład trzy, cztery, zależnie jak kto lubi. Rysuję wykrój.
Ile materiału jest potrzebne na taką spódniczkę?
Yy, to znaczy, tutaj musimy się sugerować yy, i długością spódnicy, i tym, jaki chcemy pod, jak bardzo podwyższony chcemy stan. Czyli na przykład musimy policzyć, jeżeli długość spódnicy ma mieć przykładowo, jak w naszym wypadku, pięćdziesiąt osiem centymetrów, no to powiedzmy liczymy sześćdziesiąt pięć centymetrów na spódnicę plus dwadzieścia centymetrów na pas plus obłożenie. Czyli mamy około osiemdziesiąt pięć centymetrów. No myślę, że tak dziewięćdziesiąt do metra za taką, na taką spódniczkę za kolano i z dosyć mocno podwyższoną talią powinno wystarczyć. Nawet dla osób do uszycia tej spódnicy również potrzebujemy zamek. I zamek mm, powinien mieć około trzydzieści centymetrów. Tak, żeby powiedzmy minimalnie tutaj około piętnastu od talii, plus te dziesięć centymetrów tutaj. I zależnie od tego, czy stan będzie wyższy, wtedy zamek będzie musiał być dłuższy. Na podłożenie spódnicy radziłabym zostawić około trzech do czterech centymetrów, jeżeli macie taką możliwość.
Chciałam również przypomnieć, że ja już dodałam sobie tutaj na szwy boczne i przednie. Tutaj też około centymetra. I tu boczne dwa. Tu również dwa i tu po jednym.
My tutaj użyliśmy lekko elastycznej tkaniny. Czy to też ma jakieś znaczenie?
Tak, no wiadomo, że spódnica jest wygodniejsza, jeżeli tkanina jest ze streczem bądź lajkrą. No, w czym też, no jest to, powinna być to spódnica bardzo dopasowana, więc jeżeli materiał jest właśnie ze streczem, z lajkrą, jest, jest, jest to fajniejsze przy siadaniu. No po prostu tak bardzo nie ogranicza nam ruchów. Bo ona mm, i tak pas będzie podklejony, usztywniony, ale a od pasa w dół spódnica będzie po prostu wygodniejsza.
My do usztywnienia będziemy używali kamelówki czarnej.
Kamelówki, tak. Tu możemy też zaznaczyć sobie te miejsca, tak jak powiedziałam. Tu dziewięć i tu dziesięć. Tu dziesięć. Przystępujemy do krojenia. Wszystkie te nacięcia zaznaczone wcześniej możemy delikatnie zaznaczyć sobie nożyczkami.
Tak po około na pół centymetra, kilka milimetrów, żeby tutaj sobie ponacinać te miejsca. Teraz potrzebujemy kamelówkę i tutaj kamelówki mniej więcej potrzebujemy tyle, żeby objąć cały pasek, plus powiedzmy kawałeczek dalej, żeby ona jeszcze nachodziła na spódniczkę. I wszystkie te części wycinamy teraz jeszcze z kamelówki.
Teraz podklejamy to wszystko sobie kamelóweczką.
Tak. Kamelówkę przyklejamy do lewej strony.
Nie jest to ta sama część, bo to <laughs> wygląda, jakby to była ta sama część. Jest to druga część, tylko nałożyłaś.
Nie, to jest druga część, tak. Tu mamy te nacięcia. Tak bardzo delikatnie możemy sobie zaprasować tutaj to. Jeszcze troszeczkę. Środek przodu. Nie zaprasowujemy tego jeszcze mocno, tylko tak delikatnie, to nam później pomoże w dalszej pracy.
Czyli łącznie musimy wszystkie siedem części naprasować kamelówkę.
Tak, po, tak, naprasować kamelówkę, delikatnie zaprasować.
I przyprasować przy podcięciu. Teraz będziemy zszywały przód, tak?
Tak, teraz będziemy zszywały przód. Składamy sobie prawa do prawej, bok przodu do środka. Spinamy sobie to miejsce, te nacięcia. Będziemy to zszywać na centymetr.
Teraz będziesz zszywać?
Teraz będziemy zszywać tyły. Tutaj. Mhm. Tutaj też możemy zwrócić uwagę na te punkty. I tu też zszywamy na centymetr szwy.
I nasze tyły. Teraz
Teraz możemy te szwy, które poszywałyśmy, te i te, obrzucić. I przy okazji możemy też już obrzucić boki. Wszystkie.
i obrzucamy to albo, albo na maszynie, albo na overlocku, tak?
I środek tyłu. Tak, zależnie kto co posiada. I tutaj te szwy, jeżeli nie zamierzacie zrobić jakichś stebnówek, możemy wtedy y, obrzucić razem.
Obrzuciłyśmy sobie wszystkie części. Teraz możemy przystąpić do prasowania. O, tak pokażę. Szwy zaprasowujemy w tym wypadku do środka.
A czemu do środka?
Nie wiem. Może dlatego, że ta część jest największa i czasami na przykład jeżeli ktoś chciałby sobie tutaj przestebnować, no to po, po tej części będzie stebnował, wtedy stebnówka będzie y, bardziej widoczna, ale w zasadzie bez żadnej konkretnej przyczyny. I teraz też już możemy tutaj zaprasować ładniej to założenie obłożenia pasku. Z kolei jeżeli chodzi o tył, to tu zaprasowujemy zapasy na boki. Tak jak prawidłowo zaprasowujemy na przykład tylnie zaszewki. To samo robimy z drugim tyłem.